Matka Boża Kalwaryjska, Kalwaria Pacławska. Sanktuarium Męki Pańskiej i Matki Bożej Kalwaryjskiej jest najważniejszym ośrodkiem pielgrzymkowym w archidiecezji przemyskiej. Ze względu na rozwijany w nim kult Męki Pańskiej, sanktuarium to nazwane jest często Jerozolimą Wschodu lub Jerozolimą Podkarpacia, zaś ze względu na kult cudownego obrazu Matki Bożej Kalwaryjskiej Jasną Górą Podkarpacia. Do Kalwarii Pacławskiej od ponad trzech wieków przybywają pielgrzymi z najdalszych zakątków Polski, aby przed cudownym obrazem Matki Bożej Słuchającej powierzyć Maryi swoje troski, problemy i radości, zaś na kalwaryjskich dróżkach rozważać mękę Jezusa Chrystusa oraz boleść i chwałę Jego Matki. Początki sanktuarium w Kalwarii Pacławskiej są związane z osobą Andrzeja Maksymiliana Fredry, kasztelana lwowskiego i wojewody podolskiego. Jedna z legend głosi, że Fredro podczas polowania zapuścił się w głąb lasu w pogoni za upatrzonym jeleniem i w miejscu, gdzie obecnie znajduje się kościół, miał ujrzeć wśród rogów jelenia jaśniejący krzyż. Wydarzenie to miało skłonić wojewodę do ufundowania na tym miejscu kościoła, klasztoru, a także Kalwarii na wzór jerozolimskiej Drogi Krzyżowej. Historycy badający genezę Kalwarii Pacławskiej podkreślają, że najważniejszą rolę odegrał czynnik religijny osadniczy. Przemawia za tym założenie w pobliżu klasztoru osady Słoboda, której osiedleńcami byli przeważnie Polacy. W późniejszym okresie osadę nazwano kolonią Fredrów, miasteczkiem Fredrów i wreszcie do dziś istniejącą nazwą Kalwaria Pacławska. Przed tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym rokiem został zbudowany mały drewniany klasztor i dwadzieścia osiem drewnianych kaplic, z których do dnia dzisiejszego nie zachowała się ani jedna. Marzeniem fundatora było, aby powstałe sanktuarium było miejscem kultu religijnego, do którego ściągać będą pielgrzymi z odległych stron. Andrzej Fredro polecił organizować tu pielgrzymki z Lwowa, Kamieńca Podolskiego, Zamościa, a nawet z Litwy.
Andrzej Maksymilian Fredro w tysiąc sześćset sześćdziesiątym ósmym roku do Kalwarii sprowadził franciszkanów dla sprawowania opieki nad sanktuarium. Drugim fundatorem sanktuarium w Kalwarii Pacławskiej był cześnik przemyski Szczepan Józef Dwernicki, który sprzedał swój rodowy majątek, zamieszkał w sanktuarium przed tysiąc siedemset siedemdziesiątym rokiem jako tercjarz franciszkański. Z fundacji Dwernickiego w latach tysiąc siedemset siedemdziesiąt do siedemdziesiąt pięć zbudowano murowany kościół pod wezwaniem Znalezienia Krzyża Świętego. Dzięki funduszom Jakuba Dwernickiego zbudowano także dwadzieścia murowanych i drewnianych kaplic, w których postawiono figury obrazujące drogę krzyżową, mękę i śmierć Chrystusa. Obok kościoła wybudowano klasztor, początkowo parterowy, rozbudowany w dziewiętnastym wieku oraz na początku dwudziestego. Kościół i klasztor otoczono pięcioboczną fortecą bastionową. W dziewiętnastym wieku wyremontowano i zbudowano trzydzieści pięć murowanych i siedem drewnianych kaplic drogi krzyżowej wiodące około półtora kilometra. W tysiąc dziewięćset siódmym roku powstał pierwszy dom pielgrzyma. Cudowny obraz Matki Bożej Kalwaryjskiej, Matki Bożej Słuchającej, przedstawia Najświętszą Maryję Pannę w chwale jako Królową Niebios. Maryja w prawej ręce trzyma berło, na kolanach Matki Bożej siedzi Dzieciątko Jezus, które prawą ręką czyni gest błogosławieństwa, zaś w lewej trzyma jabłko, symbol władzy królewskiej. Szczególną uwagę na wizerunku skupia piękna twarz Matki Bożej o subtelnych rysach i wielkich, przepełnionych smutkiem i miłością oczach, a także odkryte prawe ucho Maryi. Z tego też względu pielgrzymi nadali Matce Bożej Kalwaryjskiej tytuł Matka Słuchająca. Na głowie Matki Bożej i Dzieciątka Jezus namalowane są korony. Obie postacie okryte są srebrno-złotą sukienką ufundowaną w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku.
Obraz został namalowany na płótnie o wymiarach osiemdziesiąt jeden na sto dziewiętnaście centymetrów przez nieznanego artystę. Początkowo znajdował się w kościele Franciszkanów w Kamieńcu Podolskim, gdzie już w siedemnastym wieku otoczony był kultem. Przed obrazem modlili się między innymi hetmani Stanisław Żółkiewski, Stefan Czarniecki, książę Jerema Wiśniowiecki, król Jan Kazimierz, król Jan trzeci Sobieski. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku Turcy zdobyli twierdzę kamieniecką. Obraz Matki Bożej na rozkaz tureckiego komendanta wrzucono do rzeki Smotrycz. Źródła historyczne nie podają wielu informacji o losach obrazu. Wiadomo jednak, że franciszkanie kamienieccy chcieli odzyskać obraz. Kategorycznie jednak sprzeciwił się temu syn fundatora Kalwarii Stanisław Fredro. Twierdził, że jego ojciec Andrzej Maksymilian Fredro wykupił obraz od Turków i przeznaczył go do kościoła w Kalwarii, gdzie sława obrazu jeszcze wzrosła na skutek cudów doznawanych przed wizerunkiem Matki Bożej. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym piątym roku zanotowano pierwszy cud przez wstawiennictwo Matki Bożej, uratowanie kościoła od pożaru. W osiemnastym wieku nastąpił rozwój kultu Matki Bożej Kalwaryjskiej i w tym czasie zanotowano w księgach ponad pięćdziesiąt cudów. W dziewiętnastym wieku były kolejne cuda na Kalwarii. dwudziestego drugiego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku Kapituła Watykańska wydała akt koronacyjny zatwierdzany przez papieża Leona trzynastego, dzięki czemu piętnastego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku odbyła się koronacja łaskami słynącego obrazu Matki Bożej Kalwaryjskiej koronami papieskimi przez biskupa Łukasza Ostoję Soleckiego. Same zaś korony ufundował hrabia Józef Tyszkowski. Pierwszych odpustów ważnych na dwadzieścia lat udzielił sanktuarium papież Klemens dziesiąty w tysiąc sześćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Odpustu zupełnego na stałe udzielił papież Pius dziewiąty w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku. Podobnie jak w innych kalwariach w Polsce, dla pielgrzymów i kapłanów przybywających do Kalwarii pod Przemyślem w tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku wydano specjalny podręcznik do obchodu dróżek kalwaryjskich.
W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim wydano kolejny modlitewnik. Ruch pielgrzymkowy do sanktuarium rozwinął się na większą skalę dopiero w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Przybywali wierni obrządku rzymskokatolickiego i grecko-katolickiego, dla których odprawiano oddzielne nabożeństwa. Przed pierwszą wojną światową na główny odpust w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny do Kalwarii Pacławskiej przychodziły liczne grupy Słowaków i Rusinów spoza granicy węgierskiej, a z okolicznych powiatów ludność pieszo w tak zwanych kompaniach łącznie około pięćdziesięciu tysięcy wiernych. Ruch pielgrzymkowy do ośrodka znacznie zmalał po drugiej wojnie światowej. W wyniku wytyczenia nowej wschodniej granicy Polski poza granicami znalazła się wschodnia część diecezji przemyskiej, z której przed wojną licznie pielgrzymowali pątnicy. Samo zaś sanktuarium w Kalwarii Pacławskiej znalazło się w strefie przygranicznej. Ludność zamieszkała na tych terenach położonych na wschód od sanktuarium straciła możliwość swobodnego pielgrzymowania do tego sanktuarium. Sytuacja taka utrzymywała się w zasadzie do początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku, od kiedy na nowo do Kalwarii Pacławskiej mogli przybywać pątnicy z Ukrainy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, w pięćdziesiątą rocznicę koronacji obrazu Matki Bożej Kalwaryjskiej, nałożono na obraz srebrną, dekorowaną złotymi motywami roślinnymi sukienkę. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku obraz wywieziono do klasztoru w Czyżkach pod Lwowem. Po dwóch latach przewieziono go do klasztoru w Jaśle i Krakowie, gdzie został zamurowany w fundamentach kościoła. Zaraz po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku obraz powrócił do Kalwarii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim odbyły się uroczystości jubileuszowe setnej rocznicy koronacji obrazu, podczas której odbyła się procesja z cudownym obrazem po Kalwarii. Kalwaria Pacławska była szóstą z kolei kalwarią, która powstała na ziemiach polskich w siedemnastym wieku, po Kalwarii Zebrzydowskiej, Pakości, Kalwarii Żmudzkiej, Wejherowie i Werkach. Po polach i lasach na obu brzegach rzeki Wiar, nazwanej tutaj Cedronem, znajduje się czterdzieści jeden kaplic kalwaryjskich, trzydzieści pięć murowanych, sześć drewnianych, trzy kamienne słupy i jeden krzyż.
To przy tych obiektach sakralnych wierni rozważają tajemnicę męki i śmierci Chrystusa, a także tajemnicę zaśnięcia, pogrzebu i wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Dróżki pogrzebu i wniebowzięcia Matki Bożej obejmują czternaście stacji, dróżki Pana Jezusa dwadzieścia osiem stacji. Część ze stacji pokrywa się z tymi samymi kaplicami. Najwięcej pielgrzymów przybywa do sanktuarium podczas głównych odpustów: Znalezienia Krzyża Świętego, Zesłania Ducha Świętego, Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, Świętego Antoniego, Świętego Franciszka z Asyżu, Podwyższenia Krzyża Świętego, a także podczas Misterium Męki Pańskiej i Franciszkańskiego Spotkania Młodych. Największe znaczenie w programie duszpasterskim sanktuarium posiada tak zwany Wielki Odpust związany z uroczystością Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Uroczystości odpustowe rozpoczynają się jedenastego sierpnia od poświęcenia w kościele szat, którymi przystraja się figurę zaśniętej Matki Bożej i innych przedmiotów używanych przy obrzędzie pogrzebu Matki Bożej. Następnie z kościoła wyrusza procesja do kaplicy Domku Matki Bożej. W domku następuje przyozdobienie figury zaśniętej Maryi. Po kazaniu kapłana procesja powraca do kościoła. Wierni niosą w otwartej trumnie figurę Matki Bożej Zaśniętej. Rankiem trzynastego sierpnia odbywa się ceremonia pogrzebu Matki Bożej. Figura Matki Bożej Zaśniętej zostaje przeniesiona do kaplicy grobu Matki Bożej. Przed północą czternastego sierpnia wyrusza procesja z figurą Matki Bożej Wniebowziętej do kaplicy Świętego Rafała, zaś rankiem piętnastego sierpnia w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny następuje procesja Triumfu Maryi, przeniesienie figury Matki Bożej Wniebowziętej do kościoła. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku co roku w Sanktuarium Pasyjno-Maryjnym w Kalwarii Pacławskiej organizowane jest Misterium Męki Pańskiej. Na dróżkach kalwaryjskich kilkudziesięciu aktorów odgrywa sceny przedstawiające ostatnie chwile życia Jezusa Chrystusa, od ostatniej wieczerzy poprzez sąd u Annasza, Kajfasza, Piłata, biczowanie, drogę krzyżową, po śmierć na krzyżu i złożenie do grobu.